Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Taki dzisiaj wieczorny przegląd gołąbków. Chciałem się pochwalić już takimi moimi młodymi gołąbkami. Gołąbki są, wykluły się końcem grudnia, tak jakoś między dwudziestym siódmym a dwudziestym ósmym. Odłożyłem je dzisiaj elegancko. Gołąbek tak zwany mój siek. Na Zosie, którą tam mam w celce już od dwóch lat zamkniętą, mocne szczy-, przepraszam, mocne skrzydło. Spróbowałem oprzeć w tamtym roku troszkę taką hodowlę Rafała Pasonia z tych Marceli i dać na te moje gołąbki tak zwane sieki. No i wychowały się mi dwa. Tutaj mam, zaraz pokażę te stare. Próbuję w tym roku jeszcze pociągnąć przynajmniej cztery, bo jak na razie delikatnie lecąc tutaj w Gołkowicach, nie naciągając, nie żyłując, te gołąbki są, zostały. Wywalczyły tam jakieś fajne miejsce, nie można powiedzieć, w oddziale się fajnie pokazały, bez świrowania. Więc ciągniemy, bo jest. I to będzie taka troszkę inna maść, bo one będą już takie troszeczkę brązowawe. Proszę zobaczyć, tak o. Fajnie, będą takie, będą takie ciemniejsze te mrózki. Mi się podobają. O, selekcja. Myślę, że gołąbek jest, skrzydło bardzo mocne. Więc to jest jedno jajeczko niestety tylko było, drugie było puste. Więc zobaczymy. Zobaczymy, jak się będzie zachował w tym roku. Zobaczymy w ogóle, czy on się będzie nadawał do lotu, bo to jest numerek trzy. Jest oczywiście z moją rodową obrączką. Będzie strona internetowa może w tym roku, może w maju, bo troszkę musiałem poczekać na to, bo to kolega mi yy, będzie robił, bo troszkę to będzie trwało, więc wszystkie numery gołębie, które będą zakupywane u mnie, u mnie będą po prostu w sieci internetu sprawdzić sobie, po jakich gołębiach to są gołębie, po czym lecą, będę dawał rodowody i po specjalnych tych numerach, kodach będziecie sobie to, ale to dopiero gdzieś w maju, bo to musi potrwać, bo jestem tam, wiesz, wiecie, któryś w kolejce. No, gołąbek moim zdaniem jest, jak to Grzesiek Tarasek mówi, pocisk. Przedstawię jeszcze jednego gołąbka. Już widać, że piękna samiczka tu będzie. Tu będzie piękna samiczka. Tutaj jest teraz tak. Tutaj jest y, samiczka bardzo ładna. Też to będzie dwójeczka. To jest dwójeczka. Ona będzie szła do lotów. Oczywiście jak się uda wszystko, jak zostanie, bo dopiero jak mamy luty. Skrzydełko bardzo mocne. Samiczka leży jako gołąb młody w, rąk, w rękach niesamowicie. Tak to wygląda.
Jest to samica od Rafała Marcel Albrecht i jest tutaj nałożony Jurczyk. Jurczyk zakupiony na wystawie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Robi też robotę u mnie niesamowitą. Dałem kilka gołębi na testy i gołąbki śmigały, nie mówiłem, oczywiście nie powiedziałem, po czym to są, bo po prostu nieważne to było, ważne było dla mnie, jak się te gołębie zachowują, więc na trzech gołębnikach te gołąbki poleciały bardzo dobrze, a nawet wręcz przeciwnie, na jednym gołębniku bardzo kapitalnie. I to tutaj u nas w Nowym Sączu, ale nieważne. Więc to jest taka samiczka moim zdaniem, bo fajna, króciutka, mostek długi. Zobaczymy. Poszła na matkę, ale w budowie widzę dalej Marcel Albrecht. Jurczyk tutaj, to jest ta sama budowa gołębi, więc myślę, że dziękuję bardzo w ogóle panu Jurczykowi za zakup gołębia na wystawie. Bardzo fajnie, jestem bardzo zadowolony. Nie znamy się oczywiście osobiście z panem Jurczykiem, widziałem go tylko na wystawie, przez kolegę go poznałem, więc muszę podziękować. Nie ma takiegoś wyniku wybitnego, bo nie było czasu na to i żeby szaleć tymi gołębiami, bo to mówię, no jest to nowa, nowa hodowla w tych Gołkowicach, więc też potracić młode, żeby zaszaleć, nie jest to sztuką i dobrze hodowcy o tym wiecie. Więc tu mam taką samickę, samiczkę, a teraz wam pokażę. No, a tutaj mam już tak samo gołąbek z tamtego roku, z dwudziestego trzeciego, dwadzieścia dziewięć Gołkowice. Tutaj leciał u mnie. No i teraz o nim, o nim króciutko opowiem. To jest yy, Marcel Albrecht od Rafała Pasonia. Z gołębi oczywiście z B A K siedemnaście, tylko od Rafała, bo Rafał miał oryginalnego tego gołąbka, którego ciężko szukałem, a znalazłem. W budowie gołąbek cały, cały pasoń, można powiedzieć. Oko pasoń, budowa pasoń, skrzydło chyba troszeczkę będzie Zosi, bo Zosia bardziej spięta. To nie jest tak, się spina troszeczkę. W rękach go chwilkę potrzymamy, żeby się nie, nie łapie ich za często, bo no wiecie, brak czasu, no ale no pokażesz to oko, pochwal się. Pochwal się oczkiem. Bo nie widać tego oczka ładnie, ale oczko ma kapitalne. Czarna obręcz koło oczka, jak to Tarasek mówi. Gołąbek kapitalny, ale nie do, nie do rozpłodu. Będziemy się bawić jako rocznymi. To jest właśnie rodzeństwo tego, co pokazywałem. I one tak wychodzą. One są takie tutaj, takie jasne wychodzą. Jaśniutkie tu. Te skrzydełka takie mają ładne i ta główka jest też taka jasna, fajna. Ale już nie są takie białe jak Zosia, więc fajna krzyżówka wychodzi.
Dobra, tego pokazałem. Tego pokazałem. A teraz pokażę jeszcze jednego rodzeństwo z tego. Chodź tutaj. Chodź, Kuba. Kubuś. Kubuś. Tutaj jest Kuba. Kuba to jest też dwieście dwadzieścia dziewięć, siedemdziesiąt cztery, jedenaście. Bardzo ładnie się gołąbek spisywał. Jest to oryginalna Zosia z główki, można powiedzieć. Oczko ma też Zosi. Jest bardziej rozlazły w skrzydłach, jak ja to mówię, taki poszedł na Marcela Albrechta. Skrzydło na pewno, które w, ręk, w ręku widzę, to mi po prostu badając gołębie od Rafała. O, o, to jest właśnie, to jest, tutaj jest ta moc Marcela, można powiedzieć. Myślałem, że to jest samiczka, bo tak wygląda, ale jest to, jest to samczyk. Główka mniejsza, kawał gołębia, główka mniejsza, więc zobaczymy. Pędzi samicę, więc jest to samiec. Budowa kapitalna. Budowa kapitalna, podoba mi się, bardzo ładny gołąbek. Ok, bardzo ładny gołąbek. I pokażę jeszcze młode. Gdzie ta moja młodzież jest tutaj? Miśka. Tutaj się chcę pochwalić też gołąbkiem. To jest jedynka. Jak będzie spierzona dobrze i będzie wszystko w porządku, będzie się nadawała na, na loty młodych, wytestujemy oryginalnego Jansena. Oryginalne Janseny, które dostałem w prezencie od takiego przyjaciela ze Śląska. To są oryginalne Kanadyjczyki i po prostu dostałem samczyka w prezencie i dostałem samiczkę też w prezencie, więc sobie uchowałem oryginalnego Kanadyjczyka. Zobaczymy. Jest na razie jeden i dwa jajeczka. Mostek, kawał gołębia. Kawał gołębia. Gołąb ma dwa miesiące. Czy tam dwa i pół można powiedzieć. Tak zwana jedyneczka moja. Jedyneczka. O, to jest jedyneczka. To jest jedyneczka, ale tutaj jest. Co?
Tak to wygląda. I jeszcze pokażę, <clears throat> jeszcze tutaj pokażę oryginalnego Marcelka. Jednego. Marcuś, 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 Marcuś. Gdzie się schował? Marcek. Jest. Tu mam też oryginała Kanadyjczyka. On niestety zostaje do rozpłodu, bo jest duży jak ojciec prawdopodobnie. W budowie i wszystko. Zaobrączkowałem sobie go starą obrączką derbowską, gdzie mi jednego z jednego z moich właśnie sieków roztargał jaszcząb. Niestety musiałem zlikwidować. Zasta-, za, za, zaobrączkowałem starą z dziewiętnastego roku obrączką derbowską, oczywiście z moją obrączką rodową, żeby nie było. Taki gołąbek, ale on zostanie sobie do rozpłodu, bo już ojca nie ma. Oryginała ojca już nie ma, bo poszedł w dobre ręce. Tak to wygląda. A tutaj bym się chciał pochwalić gołąbkiem. Uchowany też do rozpłodu, bo wiecie, o co chodzi. Rodzice się już pomaluteńku kończą, bo są z trzynastego roku, więc może być już źle. Uchowałem sobie, żeby został taki gołąbek, a jeden i a siostra jego pojechała na Śląsk do mojego przyjaciela Krzysztofa. Pojechała w prezencie do mojego przyjaciela, przyjaciela Krzysztofa, więc myślałem, że są dwie samiczki, ale jest to samczyk. Ale zostaje po prostu, żeby sobie na razie sobie bawił się, odpoczywał, a może kiedyś będę potrzebował tej oryginalnej krwi białej do Marcela. Ale to jest samczyk, więc na razie go odstawiamy. Ale, a, mam pomysł. Ale mam dwie samiczki. Mam dwie samiczki. Yy, mam dwie samiczki, można powiedzieć. Żeby nie skłamać, sekundka. Tu mam tą. Tu mam tą.
Mam, mam dwie samiczki i z, z linii właśnie Vandenabele, z tych moich y, szpaków. Może zrobimy jakąś tam prezentację gołąbka i może ktoś dostanie takiego gołąbka ode mnie w prezencie. Ale nie tego, bo tego sobie muszę zostawić po prostu ze względu na, na maść. Na maść, bo już wychodzą mi coraz brudniejsze, więc ja chcę mieć, żeby był w rezerwie. Pokażę Wam. No, tutaj mam samiczkę troszkę z innego miksu, jak to się mówi, ale już ta szpaczka będzie brązowa, więc mam takiego samczyka, co fajnie działa z samicą. I takiego gołąbka późnego o numerze dwieście trzydzieści, obrączka z mojego gołębnika z Muszynki. Obrączka oczywiście, nie gołąb. Też narodowej obrączce. Może bym takiego gołąbka komuś sprezentował. O, żeby nie było, to od razu czytam numer. czterdzieści siedemdziesiąt siedem. czterdzieści, o, żeby to było widoczne. czterdzieści siedemdziesiąt siedem z obrączką rodową. Samiczka, moim zdaniem perfekcyjna. Fajna samiczka, ładna w budowie. Jeszcze się musi troszeczkę... One są takie troszeczkę biedniejsze u mnie, bo ja trzymam gołębie lotowe, roczne do końca lutego na karmie jeszcze zimowej. Mam pół beki, jakieś trzy wory, muszę to skarmić, no bo trzeba kupić na wiosnę. No ale jak już będę puszczał w parki, no to, no to będę troszkę dawał jak w muszynce, nie? To jest taki gołąbek. O, tego gołąbka mogę komuś sprezentować. <clears throat> Dobremu hodowcy, który fajnie o nią zadba. A co? Magik ma, to się podzieli. Ja tam nie chcę pieniędzy. Ogon, szpica, budowa ładna. Ok? To teraz inaczej, żeby nie było, że pod, podmieniłem coś, albo się coś tam stało.
Łódeczki siedzą. Żeby nie było, coś podmieniłem. W parki puszczone. Jedna drużynka. Delikatnie, ale jajeczka wyrzucamy. Nie bawimy się w młode, bo nie ma czasu. Ale co wam chciałem pokazać? Pamiętacie tą samicę, którą pokazywałem trzydzieści sekund temu? Żeby nie było, to tu wchodzimy, gdzie jest mój majątek. Więc pokażę wam jej mamę. To jest Gabryśka. Gabi, Gabi, pokaż skrzydło. Gabi. Gabcia ma już dwa jajeczka kolejne. Słomki se naniesła. To jest Gabi. O, to jest moja Gabi. Ale Gabi, ale Gabi, gdzież on jest? Gabi teraz ma takiego samczyka. Muszę pokazać. Nie wiem ze stojaka, przepraszam. Samicy. I Gabi dostała takiego gołąbka. O, takiego. Takiego kurde dziada. Nosek bielutki. Takiego dziada dostała Zosia. Idź. Tutaj jest dalej szefo. A tutaj jest szefowa. Tutaj jest szefowa. Marcel Albrecht Rafał Pasoń. No nie tu drze się, nie tu drze się, wariatko. Pasońka, Pasońka. Jest tako nerwowa jak ta żona jego. Pasońka. Pasoń. O, Pasoń. Nie rozbijaj go. No rozbijaj go, wariatko. Dreptej. Zostaw. Tak się właśnie zachowują. Tak się zachowują Marcele. Dobra, dobra, już się zostawiam. Już się zostawiam. Tutaj są oryginalne gołąbki tak samo. Prezencik dostałem. Rafał Pasoń i doktoro! Doktoro Lamborghini. Doktoro Lamborghini i Rafał Pasoń Pocisk. Wiem, że mam chorą głowę, ale no kocham te gołębie. Tu następne pasońki. A, późna pasońka nie chce jeszcze mieć w parki. Coś się jej tutaj nie podoba, ale ja ją zaraz ogarnę. Ja ją zagarnę. Tak? Tutaj mamy pasonia następnego. Tu jest pasoń.
I Jurcyk. Jurczyk. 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 I Pasoń. Samiczka. Potęga, a miał być samiec. Rafał się zrobił w balona. Mówi, Magik, masz samca. Ja mówię, to nie samiec. Samiec. Masz. <laughs> Pasoń się zrobił w balon. I sprezentował Magikowi gołębia. Nawet sobie nie zdajecie sprawy jakiego. I Zosia. Tu jest Zosia. A teraz Zosia jest z kim? Barko! Barko! Zbyszek Mitręga! Zbysiu! Zbychu! Zbychu i moja Zosia. Tak się bawię. Roztak, roztak, roztak. Ale no co, przejdźmy do... Ach. Musiał? Musiał, musiał. Andrzej Musiał i Rafał Pasoń. Taka mieszanka. Super. Super ptaszki. Tutaj się noszą mi gołąbki. Super. Wszystko naniósł. Słomem se naniósł. Nie sprzątam na razie nic. Tu mamy Roberto. I tutaj mamy Roberto. Prezent od Roberta Basiagi i Halinki. Dla Magika na urodziny. Nie będę mówił, że gołębie mają D N A, bo to jest niepotrzebne nam do niczego. Po co nam to? Mijają te czasy, żeby tam jakiś o D N A gadać. Co? Życzę wam wszystkim udanego weekendu, zdróweczka, pomyślności. Ja zwalam karmę, bo mi przyjechała dzisiaj karma od Rafała Pasonia. Muszę to, o, oczyścić. Co mogę wam więcej powiedzieć? Życzyć wam szczęścia. Karmę mam namieszaną na jutro. Mój propolis jest na gołębniku, cały słój, żeby nie było. O. No i co? Muszę uzupełnić braki karmy, podosypywać. O, tu mam tą zimową karmę i pasuje mi ją jeszcze skormić. No bo co? Ale to jest karma zimowa, nie taka byle jaka. Patrzcie, ile słonecznika w niej jest. No i to trzeba skarmić, no bo szkoda. A na razie rocznym jest niepotrzebne, żeby były grube, spasione. Bo za chwilę będziemy robić obloty, żeby skrzydeł nie pozrywały. No tak się każdy bawi, jak się bawi. Dobry lot, szczęścia, zdrowia, pomyślności. Będą gołąbki młode, będzie nadmiar. Będę jakieś tam prezenciki wam robił. Co by się wam darzyło. Dobry lot, dobrego sezonu. Jakbyście chcieli jakiś film, żebym sobą nakręcił, to mogę wam nakręcić. Co mogę wam powiedzieć?
To mogę wam powiedzieć. Muszę powtórzyć to, nie? Mistrz, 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 mistrz. Takie rzeczy mnie interesują. Mam tych plakatów więcej, tych dyplomów, ale szkoda przebijać. To jest. Braciszku, wracaj do pomocy. Proszę, przodowniki, fajna magiki, wieśki. Jest tego mnóstwo, no ale cieszymy się. Tutaj już ja się bardziej w tym roku chcę poświęcić gołąbkom. Kilkum, kilkum gołąbkom chcę się poświęcić, bo niestety nie będę szalał. Kupiłem tylko dwieście pięćdziesiąt obrączek. Dobry lot.